Cześć dziewczyny, cześć, witam Was w kolejnym podcaście. Dzisiaj coś trochę na temat relacji pomiędzy nami kobietami. Chciałabym, żebyśmy sobie dzisiaj zadały pytanie, jak to jest między nami kobietami, jak wyglądają relacje między nami i czy przypadkiem nie jest tak, że kobieta kobiecie wilkiem? Z takich obserwacji codziennego dnia i codziennego życia przychodzi mi do głowy, że jednak trochę tak jest, że spotykamy się niestety z relacją wrogą, z wrogim nastawieniem kobiet do siebie nawzajem. Zauważcie, jak krytykujemy się nawzajem, jak oceniamy swój wygląd, jak zwracamy uwagę na to, jak inne kobiety są ubrane, jak często jesteśmy wobec tego krytyczne, jak ostro na siebie patrzymy, ale wydaje mi się, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że zapominamy o tej jednej prostej rzeczy, mianowicie wszystkie mamy podobne problemy. W różnym czasie ich doświadczamy, w różnych momentach naszego życia one do nas przychodzą. Czasami w ogóle nie przychodzą, a czasami do jednej z nas przychodzą ze zdwojoną siłą, jeżeli porównamy to z inną z nas. Ale nadal są to problemy w miarę do siebie podobne, z podobnych dziedzin powiedzmy. Te, które są matkami, mają bardzo podobne problemy macierzyńskie, życie codziennego dnia z dziećmi, pracą, domem na głowie. Te z nas, które są na drodze kariery, którą wybrały, też mają podobne problemy. W gruncie rzeczy sama już kobiecość powoduje, że powinnyśmy, tak uważam, czuć do siebie pewien rodzaj siostrzeństwa, pewien rodzaj przyjaźni i takiej, myślę, może nie wspólnoty, ale <laughs> wspólnota może to jest złe słowo, ale takiej współpracy i dobrej myśli o sobie nawzajem. Zauważam niestety w dzisiejszym świecie, szczególnie pomiędzy mamami, ogromną też konkurencję. Widzę, jak często mamy w restauracjach potrafią patrzeć na cudze dzieci z wielkim krytycyzmem w oczach, że tamto dziecko zjada właśnie rogalik, inne pije słodki sok, co ona sobie myśli, że karmi to dziecko w ten sposób. Ale nie wiemy, co za tym stoi. Nie wiemy, dlaczego jest tak, a nie inaczej, nie znamy przyczyny. A poza tym może dla tego dziecka tak jest lepiej, zdrowiej. Nie znamy stanu zdrowia tego dziecka. Wiecie, i wydaje mi się to bardzo krzywdzące, jeśli w stosunku do siebie nawzajem stosujemy tak wiele krytycyzmu i tak wiele oceniania.
Chciałabym, żeby kiedyś to się zmieniło, żebyśmy zaczęły patrzeć na siebie przyjaźniej, żebyśmy zaczęły myśleć o sobie cieplej, jako o kobietach, o siostrach. Oprócz tego widzę też ogromne porównywanie siebie do kobiet z naszego otoczenia. Bardzo często słyszę, o, a ta, która tam przechodzi, ma takie świetne włosy, a tamta czemu tak tragicznie się ubrała? Z taką sylwetką? Takie ciuchy? No chyba się nie widziała w lustrze. Wiecie, spoglądamy na inne i porównujemy się do nich. Czy to na pewno jest do końca dobre dla nas? Dla naszego wnętrza? Ktoś ostatnio powiedział mi coś bardzo mądrego, czego nie mogę wyrzucić z głowy od wielu dni. Mianowicie wybaczanie jest egoizmem. Ponieważ jeżeli wybaczymy, to nasza głowa przestaje się męczyć, nasz stres się wyłącza i to nasze wnętrze przestaje być niszczone przez te myśli, negatywną energię. I to samo, uważam, dotyczy tego oceniania innych kobiet. Jeżeli pogodzisz się sama ze sobą, jeżeli zaakceptujesz, polubisz, być może pokochasz siebie samą, taką jaką jesteś, to poczujesz się lepiej w sobie, wewnątrz siebie. Ale lepiej poczują się również kobiety w Twoim otoczeniu. I myślę, że jeśli zaczniemy my jako kobiety zarażać się uśmiechem, to ten uśmiech zacznie do nas wracać. I to sformułowanie kobieta kobiecie wilkiem może w pewnym momencie zniknie wraz ze wzrostem świadomości w nas, kobietach. Myślę, że jest to ważne i jest to bardzo istotne zarówno dla nas, jak i też dla naszych córek. Zobaczcie, co pokazujemy naszym córkom, jeżeli siedząc na obiedzie w restauracji komentujemy inne kobiety, my, matki. Co gorsza, jeśli komentujemy je negatywnie, albo porównujemy się stale do innych kobiet, albo uwłaczamy same sobie, mówiąc, ja to jestem taka, a tamta jest taka super, lub odwrotnie. Tamta robi tak, tak, robi tak, to robi źle, tamto też robi źle, kolejną rzecz robi nieodpowiednio, a ja na jej miejscu zrobiłabym tak. Czego uczymy nasze córki? Więc dzisiaj do Was przychodzę dla mnie już wieczorową porą z takim przesłaniem, że warto może zamienić zdanie kobieta kobiecie wilkiem na zdanie kobieta kobiecie przyjacielem.
Może pomyślmy o tym, że jeżeli zaczniemy się wspierać, to będzie łatwiej nam wszystkim. Może fajniejszy przykład damy naszym córkom i może kolejne pokolenie będzie żyło w dużo większej energii radości i dobra i takiego po prostu komfortu. Komfortu dla siebie samych. Życzę tego nam wszystkim. Życzę, żebyśmy na co dzień były w stanie popatrzeć na inne kobiety z dobrą wiarą i z dobrą energią, z fajnym uśmiechem. Pamiętając o tym, powtarzam dziś to jeszcze raz, że wszystkie mamy podobne problemy. I zapraszam Was też tutaj na ten kanał. Zapraszam, żebyśmy dzieliły się swoimi doświadczeniami. Dajcie mi znać w komentarzach, czy tu, czy na Instagramie. Zapraszam też na swój profil Kobieta Od Początku na Instagramie. Dajcie znać, jak u Was jest. Będę Wam bardzo wdzięczna za każde słowo, każdy komentarz i każde podzielenie się swoją historią i swoim doświadczeniem, swoim spojrzeniem na to właśnie, na relacje między nami, kobietami. Za dzisiaj dzięki ogromne i słyszymy się w kolejnych podcastach. Udanego dnia.